Witam serdecznie. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o niesamowitej kobiecie Vivian Maier. E, Vivian Maier nie żyje już, zmarła w dwa tysiące dziewiątym roku. Urodziła się w Nowym Jorku. E, I dla mnie Vivian Maier jest <laughs> tak naprawdę, gdyby ona żyła teraz, w sensie swojej bycia, w swoich młodych latach, załóżmy, gdyby to było teraz, to na pewno by była na YouTube, miałaby miliony followersów, tych subskrybentów, ponieważ była to kobieta, biorąc pod uwagę lata, w jakich żyła i czasy, w jakich żyła, absolutnie, absolutnie niesamowita, która moim zdaniem przerastała swoją epokę i mm, ona w tamtych czasach była nazwana feministką, chociaż tak naprawdę e, niesamowitość e, Vivian Maier polega na tym, że ona przez pięćdziesiąt ponad lat robiła zdjęcia, których nigdy nie publikowała, których nigdy nie pokazywała, a które to zdjęcia, negatywy, ponieważ ona robiła na aparatach e, analogowych, czyli na kliszach, które to zdjęcia zostały odkryte po jej śmierci w garażu. I <clears throat> ona zmarła dosyć nieszczęśliwie, bo zmarła w dwa tysiące ósmym roku, idąc chodnikiem upadła, było zimno, było oblodzone, uderzyła się w głowę i nie odzyskała, zabrano ją do szpitala, nie odzyskała, nie odzyskała przytomności i zmarła w szpitalu. Przez pięćdziesiąt lat robiła zdjęcia, których nigdy nie pokazywała. Ale oprócz tego, że robiła zdjęcia, to jeszcze robiła wywiady z ludźmi, nagrywała wywiady, czyli podcasty, <laughs> tak można powiedzieć, coś niesamowitego. Nagrywała wywiady z tymi ludźmi, z którymi, których fotografowała. Um, e, przez e, również e, przez młode swoje lata ona jeździła pomiędzy Francją, a ponieważ jej mama była francuską, ojciec był Austriakiem, pomiędzy Francją a Stanami. Na początku osiadła bardziej na trochę dłuższy czas w Nowym Jorku i fotografowała Nowy Jork. Potem się przeniosła do, do Chicago i, i fotografowała Chicago. I przez całe życie była nianią. Ona przez całe swoje dorosłe życie, oprócz pierwszego krótkiego okresu, kiedy pracowała, pracowała w sklepie ze słodyczami, była nianią. Um, pracowała tak naprawdę przez całe swoje życie tylko z dwoma rodzicami, rodzinami, czyli opiekowała się dziećmi, dziećmi dwóch rodzin.
Była znana z tego, że była bardzo dziwną osobą, bardzo, bardzo zamkniętą osobą. No chodź, kochanie, tutaj, hop, chodź. <laughs> Mój pies nie, mój pies nie chce przyjść, no hop, hop. Była bardzo zamkniętą osobą w sobie, introwertyczką, była nazywana dziwaczką też. Była znana z tego, że dla niektórych dzieci była bardzo jak Mary Poppins, <laughs> czyli nie wiadomo skąd wariatka przyleciała z parasolką, a dla innych potrafiła być bardzo nieprzyjemna. Natomiast e, mm, myślę, że bycie nianią, to jest moja opinia, bycie nianią umożliwiało jej e, wychodzenie z dziećmi, że to była szansa dla niej, czyli wydostanie się z czterech ścian i chodzenie po mieście i robienie zdjęć. Setki, tysiące, a niezliczona ilość tych zdjęć, ponieważ jeszcze większość tych zdjęć tak naprawdę nie jest wywołana, tak? Ponieważ one są na, na kliszach, na negatywach. I e, pokazywała takie życie, zresztą też była tak, tak z tego znana, że nazywała rzeczy po imieniu i takie też zdjęcia robiła. I jak się przyjrzycie tym zdjęciom i te wszystkie rozmowy, pamiętacie wcześniejsze nasze, jak gdyby też komentarze te o ostrościach, o tym oszołomstwie ostrości e, obecnie mają się nijak absolutnie, ponieważ te zdjęcia, pamiętacie o tym, robiła na analogu, czyli na, na bardzo prostych, bardzo prostych e, aparatach i pokazywała takie życie, jakim ono jest naprawdę, czyli absolutnie prekursorka mm, fotografii ulicznej, dokumentacji życia takim, jakie ono jest. Ona, co też było bardzo, bardzo rzeczą niespotykaną, w latach pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden pojechała sama, samotnie w podróż jak gdyby dookoła świata, zwiedziła mnóstwo miejsc, gdzie oczywiście też, też te zdjęcia fotografowała, te, te miejsca fotografowała. Żeby nie przedłużać, ja się zamykam i zapraszam Was na, na obejrzenie kilkunastu zdjęć, które dla Was wybrałam, jeśli chodzi o Vivian Maier i sposób, w jaki ona pokazywała świat. Nawet nie pokazywała świat, bo ona ten świat, te zdjęcia nie były prezentowane, w jaki ona dokumentowała świat. Jak ten świat fotografowała. Zapraszam. Vivian Maier. Hmm. pięćdziesiąt lat fotografowania bez pokazywania swoich fotografii, bez potrzeby bycia opublikowaną. pięćdziesiąt lat fotografowania dla samego fotografowania.
pięćdziesiąt lat podążania za tym głosem w sercu, który mówi, żeby pokazać świat takim, jak ja go widzę. Vivian Maier często <laughs> pytana, kim jest, jak się nazywa, ona podawała zmyślone imiona czy nazwiska i używała swojego francuskiego, francuskiego akcentu. Um, I mówiła, że jest szpiegiem. I tak sobie chodziła po ulicach. Pamiętamy, to są lata po wojnie, lata koniec lat czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Kobieta bez towarzystwa mężczyzny, z aparatem przewieszonym przez szyję, chodząca po mieście, robiąca zdjęcia. <laughs> A więc mm, zdecydowanie typ introwertyka, gdzie narzędziem do pokazania świata zamiast mowy były zdjęcia, które robiła. Często mówiła, że e, aparat, bez względu na, te, na to, jaki on jest, bez względu jak, ile kosztuje, że aparat fotograficzny jest wyrazem mowy, że dzięki zdjęciom może ona mówić, przemawiać. A pokazywała świat, który nie był ładny. Pokazywała świat taki, jakim był, ale pokazywała go z zachowaniem szacunku do tego wszystkiego, co fotografowała. Fotografia uliczna Vivian Maier, tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć do dwa tysiące dziewięć. Szacunek dla wszystkiego tego, co się fotografuje. Piękna istota, piękny fotograf. Vivian Maier zmarła w dwa tysiące dziewiątym roku i tak naprawdę przez ostatnie lata była dosyć, żyła, można powiedzieć, w biedzie. Dorosłe już dzieci, te, którymi ona się opiekowała, oni zapewnili, dwóch, dwóch braci, oni zapewnili jej, przenieśli ją z takiego bardzo biednego miejsca w lepsze warunki i, i tam sobie żyła do czasu, kiedy, tak jak powiedziałam na początku, potknęła się, uderzyła się głową o oblodzony chodnik i nie odzyskawszy e, przytomności e, zmarła. Jeżeli sobie jesteście w stanie wyobrazić osobę, która pięćdziesiąt lat robi zdjęcia i nie ma parcia na szkło, nazwijmy to w ten sposób, nie ma za grosz w niej, nie było w niej za grosz takiej ochoty pokazania się światu, to możecie tutaj nałożyć taki wymiar Jak wielką miłością, jej własną miłością było fotografowanie. Nie fotografowanie po to, żeby pokazać siebie światu poprzez fotografie, które robię, tylko po prostu fotografować, fotografować, fotografować. Myślę, że też warto zwrócić uwagę na lata, w których ona żyła. Pamiętamy, urodzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, czyli naprawdę to, co ona robiła, chodzenie z, po mieście, czy to był Nowy Jork, czy to była Francja, czy to było Chicago, czy później w latach pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden, kiedy podróżowała e, z, kamer- z, z aparatem fotograficznym na, jako kobieta, to naprawdę były rzeczy, rzeczy mm, o niezwykłej, niezwykłej wymowie. Myślę, że wielu z nas może powiedzieć, że Polska jest krajem dosyć, w zależności oczywiście w których rejonach, ale zobaczcie, ile jak gdyby zabobonów <laughs> lub rzeczy takich, które jeszcze krążą, co wypada kobiecie, a co nie wypada kobiecie. Myślę, że to jest jeszcze dosyć silne takie, takie myślenie, kategoryzowanie, co wolno jednej płci, a czego nie wolno innej płci, albo nie przystoi może w ten sposób. I jak przełożycie to na, na okres, w którym żyła, w którym żyła Vivian, czyli e, dwadzieścia sześć urodzona, czternaście czterdzieści, czyli zaraz po wojnie ona weszła, że, czyli weszła, weszła w wiek jak gdyby dorastania takiej młodzieńczości, czy bycia młodą, młodą kobietą. pięćdziesiąt lat robienia zdjęć bez ochoty, bez potrzeby pokazywania tych zdjęć, które teraz widzieliście e, światu. E, jeżeli jej praca, jej osobowość jest dla Was zachętą do tego, żebyście sami zaczęli pracować nad tym, żeby zacząć robić zdjęcia dla tego, co jest w Was, a nie dla tego, co jest na zewnątrz, czyli żebyście robili zdjęcia, które zaspokajają potrzebę Waszego serca, a nie potrzebę uzyskania pochwały, to myślę, że to jest najlepszy sposób na to, żeby e, zacząć się naprawdę rozwijać kreatywnie. Róbcie zdjęcia dla zaspokojenia potrzeby waszych serc, dla zaspokojenia potrzeby waszej duszy, a nie dla zaspokojenia opinii czy, czy uzyskania pochwały ze strony ludzi, którzy tak naprawdę w większości, w większości nie znamy. Myślę, że jak um, uprości się sprawę tworzenia e, Czy to jest fotografia, czy to jest malowanie, czy to jest rysunek, czy to jest pisanie, czy to jest poezja, jak się uprości i jak się zatrzyma na tym, co jest, dlaczego robię daną rzecz, dlatego, że kocham. To wtedy, a nie dlatego, że chcę, żeby inni kochali, to myślę, że to jest najpiękniejszym uproszczeniem i najpiękniejszą wskazówką do tego, żeby, żeby pozwolić sobie, pozwolić sobie naszej, naszemu umysłowi, naszej duszy, naszej kreatywności na uwolnienie się z niewoli opinii innych ludzi. Czyli tak naprawdę stajemy się wtedy absolutnie wolnymi kreatorami i, i kultywujemy i uprawiamy w ten ogród, który jest naszą pasją. Także to by było na tyle. Zachęcam Was oczywiście do tego, żebyście szukali po internecie jej stron, jej zdjęć. Zajrzyj na Flickr, to jest, jest bardzo, Flickr też jest bardzo duży zbiór jej zdjęć, więc zapraszam Was do Waszego własnego, żebyście zobaczyli, żebyście szukali, żebyście sprawdzali, żebyście się przyglądali uważnie, bo zdjęcia te, które ona robi, ona pokazuje tymi zdjęciami, zobaczycie, jak ona widziała świat. Życzę Wam a, fajnego czasu, fajnych zdjęć. A, miejcie aparaty zawsze przy sobie, bo zawsze jest coś, co warto uwiecznić, co warto złapać w kadrze. Coś, co Wy widzicie jako coś ważnego. I to jest najważniejsze, to jest najbardziej istotne. Dziękuję serdecznie. Zapraszam na następne razy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję.